Bartoszu, dzięki wielkie. <laughs> Dzięki serdecznie. I super, że zrzucasz kilogramy. Bardzo dobrze. Powodzenia, trzymam kciuki. Pamiętaj, Bartoszu, że dieta nie musi być uporczywa. Że możesz jeść dużo, byle to były posiłki niskokaloryczne. Mogą być obfite objętościowo, ale jednocześnie niskokaloryczne. Jedz dużo białka, jedz dużo warzyw, jedz dużo rzeczy, które powiedzmy zapełniają żołądek, a niekoniecznie niosą z sobą dużo kalorii. I wtedy, jeśli będziesz tylko trzymać ten limit poniżej, jeśli będziesz spalał więcej niż jesz, no to będziesz chudnąć po prostu. Termodynamika, tutaj nie ma innego rozwiązania. Więc jak gdzieś czytam, często na przykład na Twitterze, czasami odłamkowo dostaję jakieś tam od osób promujących tak zwaną ciało pozytywność, obrzydliwe ciało pozytywność, informacja, że one nie mogą schudnąć, bo są chore. Bzdura, bzdura. Każdy, jeśli nie mogą schudnąć, to powinny zgłosić się do jakiegoś instytutu produkującego energię, bo są jedynymi osobami na świecie, które potrafią generować energię z niczego. No bo jeśli tyją, a jedzą mało, to znaczy, że generują energię z niczego. Więc jeśli tak naprawdę to robią, to mamy kryzys energetyczny został rozwiązany. Trzeba je podpiąć pod generatory i będą nam generować energię. Jest tyle mitów, ponieważ branża dietetyczna i fitnessowa to jest kopalnia pieniędzy, które ludzie, którzy szarlatani zarabiają na osobach, które mają małe pojęcie i które szukają drogi na skróty, tak? Och, moja dieta, cud, załatwi ci super linię w miesiąc, tak? Zrób moje ćwiczenia na mięśnie brzucha, będziesz mieć kratę w miesiąc. Kup mój system treningowy, będziesz wyglądać tak jak ja. To wszystko są kłamstwa, bzdury, oszustwa. Popkulturalna ściana zależy, z jakiego poziomu startujesz. Jeśli startujesz z poziomu 200 kg wagi, to nie ma szans, żeby w ciągu roku dojść, no może w ciągu półtora roku dojdziesz do kraty. Keto, jeden z rodzajów odżywiania się, który jeśli komuś pasuje, jest skuteczny, natomiast i tak wszystko sprowadza się do jednego: jeść mniej kalorii niż się spożywa, niż się, czy inaczej, spalać więcej niż się je. Ogólnie to jest bardzo prosta sprawa, i tylko że ludziom najtrudniej jest przyjąć do wiadomości rzeczy, które są najprostsze i które nie są właśnie takim skrótem, tak? Są prędzej zaakceptują absolutną bzdurę, która zagwarantuje im dojście do jakiejś formy w 2 miesiące, niż prawdę, która mówi: słuchaj, potrzebujesz z twoim poziomem, nie wiem, wagi potrzebujesz na to 2 lata. I to jest realne, tak? 2 lata są realne, powiedzmy, w przypadku jakiegoś bardzo, bardzo otyłej osoby. Ale nie, nie. Taka osoba woli przyjąć fałszywą obietnicę 2 miesięcy, po czym się frustruje i twierdzi, że nie, nie, na nią diety nie działają, ona nie jest w stanie nic zrobić i to wszystko nie ma sensu. Trzeba unikać szarlatanów, a niestety większość to są szarlatani. <laughs> To przykro, przykro zauważyć. Młoda, żeby przybrać mięśni, bardzo prosta sprawa. Ćwiczyć oporowo, spożywać dużo białka, dobrze spać i dużo pić wody. Prosta sprawa, naprawdę. Jeść na odrobinę na plusie, albo nawet nie na plusie. Nie wiem, jakiego jesteś wzrostu, ile masz lat, ile ważysz. No ale powiedzmy, że masz 2000 kalorii na utrzymanie, albo 1800, no to jesz te 1800, 1900, starając się, żeby było jak najwięcej białka i ćwiczysz oporowo. Ćwiczysz siady, ćwiczysz martwe, ćwiczysz wyciskania, podciąganie na drążku, pompki i już. Tylko że to musi być jakiś czas trwać. Miesiąc, 2, 3, 3 miesiące, po 3 miesiącach już będziesz widzieć jakieś efekty. Ja bardzo polecam kanał Grega Doucette. Z polskich, bo jakby ktoś słuchał, jest taki Bożek, taki sympatyczny chłopak. On trener z internetu, coś takiego. Też przeszczep włosów ostatnio robił sobie. On mówi sensowne rzeczy, bardzo sensowne. Takie po prostu nie wymyśla żadnych bzdur, tylko mówi jak jest. Pan Tomek Grzymski też, ale jeszcze jeden. Michał, chyba tak, Michał Kanclerz, tak, chyba Michał Kanclerz, tak. On mówi bardzo sensowne rzeczy. To tam nie zawsze się ze wszystkim zgadzam, ale ogólnie tak z większością się zgadzam rzeczy, które on mówi. Bardzo, bardzo, bardzo sympatyczny gość. Bardzo sensowne rzeczy mówi, warto go słuchać.